Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale o historii. Dziś Państwu przypomnę postać Edwarda Gierka. Zwykle w okolicach końca lipca i początków sierpnia dużo się mówi o Powstaniu Warszawskim. Doszedłem do wniosku, że nie ma sensu powielać kolejnych historii. Wiadomo, że to była zbrodnia, wiadomo, że to była zbrodnia z rosyjskiej inspiracji, prowokacji dokonana rękami sowieckich, rosyjskich prowokatorów, takich jak generał Leopold Okulicki-Niedźwiadek. Natomiast postać Gierka kojarzy się przede wszystkim jednym z młodością, okresem polskiej prosperity, za którą później trzeba było spłacać przez wiele lat długi. Natomiast ze zdziwieniem stwierdziłem parę lat temu, że Gierek miał plan polegający na wydobyciu, i tutaj jest ciekawostka, Polski z uzależnienia od Związku Sowieckiego. Gdy przejmował państwo w 1971 roku z rąk Gomułki, zadłużenie państwa wynosiło około 1,2 miliarda złotych. Gdy przestawał pełnić funkcję, przekraczało 23,9 miliarda dolarów. Gierek kojarzony jest też z wiernopoddańczymi gestami wobec Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich wpisania przyjaźni do ZSRS do konstytucji PRL-u. Okazuje się, że to wszystko była gra cwanego robotnika, któremu zamarzyło się stworzenie Polski, która będzie mogła funkcjonować bez Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich. Już w pierwszych miesiącach swoich rządów Gierek nakazał podpisanie umowy na dostawy ropy z British Petroleum. W ten sposób w maju 1971 roku podpisano pierwszą umowę z zachodnim dostawcą na 10 lat na 3 miliony ton ropy.
Podwaliny uniezależnienia się od rosyjskiej, sowieckiej ropy zostały stworzone, ale rozpoczął też pracę nad stworzeniem naftoportu, który zapewnia niezależność od dostaw ropy ze wschodu do dziś. Te prace zaczęto w 1972 roku. W 1975 naftoport był już gotowy. Równolegle zlecono budowę 6 tankowców, które zapewniały 100% ówczesnego zapotrzebowania Polski na dostawę ropy, 9 ton milionów rocznie. 3 wybudowano, 3 zlecono japońskim stoczniom, 3 niemieckim. Również w 1971 roku rząd Gierka podjął decyzję o budowie elektrowni atomowej w Żarnowcu. W 1974 roku uruchomiono badawczy reaktor jądrowy Maria, a w tajemnicy trwały prace nad polską bronią atomową pod kierownictwem Sylwestra Kaliskiego. Ten ostatni zginął w wyniku wypadku samochodowego, do którego doszło 5 sierpnia 1978 roku. Jego żona została ranna i sparaliżowana. Oficerowie polskich tajnych służb, z którym rozmawiałem na ten temat, nie mają wątpliwości. Profesor generał został zamordowany przez Rosjan. Gierek oprócz tego prowadził systematyczną desowietyzację, czyli tak naprawdę derusyfikację kluczowych kadr PRL-u. Zapoczątkował też zmianę w polskim systemie obrony przeciwlotniczej, tak aby siły Związku Sowieckiego nie mogły jej wyłączyć, gdyby doszło do walki z Polską. Takie mechanizmy miały miejsce na przykład, kiedy Argentyńczycy zaatakowali Wielką Brytanię i zaczęła się okupacja Falklandów. Wówczas Francuzi, którzy sprzedali Argentyńczykom zestawy obrony przeciwlotniczej, po prostu podali swoim sojusznikom Brytyjczykom kody, którymi można wyłączyć obronę przeciwlotniczą i tak się też stało, co wydatnie przyspieszyło argentyńską klęskę w tej wojnie. I w tym kontekście wpisanie do konstytucji wiecznej przyjaźni ze Związkiem Sowieckim wygląda jak próba uspokojenia zaniepokojonych towarzyszy pod hasłem: nie no chłopaki, no wszystko jest okej, no my tu wieczna przyjaźń, wszystko się dobrze dzieje, nie ma naprawdę czego się denerwować. Szanowni Państwo, przypominam o historii na weekend, jednym z trzech naszych pism. Jeszcze mamy historię ekspert.
i Historię bez cenzury. One są dostępne w dobrych empikach, w dobrych salonikach prasowych, a także na hognot.pl i capitalbook.com.pl. Edward Gierek, trochę taki rys biograficzny. Urodził się 6 stycznia 1913 roku we wsi Porąbce, która dziś jest dzielnicą Sosnowca. W 1917 roku jego ojciec Adam zginął w wyniku wypadku w kopalni. Jego matka Paulina z domu Gojny zmarła w 1988. Nie była w stanie utrzymać rodziny z renty po mężu. Zaczęła trudnić się przemytem z Niemiec i Austrii, a także szukać pracy. Miała dalszą rodzinę we Francji. Dlatego w 1920 roku rodzina przeprowadziła się właśnie tam w poszukiwaniu lepszego życia. Młodziutki Edward dojechał do rodziny po kilku latach w 1923 roku. Powodem opóźnienia miało być przewlekłe zapalenie spojówek dziecka, z którym nie przeszedłby kontroli sanitarnej na granicy z Francją. Jak podkreślają przekazy rodzinne, Gierek podróż do Francji odbył sam. Jako nastolatek zaczął pracować we francuskich kopalniach, początkowo w centralnej Francji, później na południu. W 1926 roku dostał pracę ładowacza dzięki temu, że sfałszował swoją metrykę i dodał sobie kilka lat. W 1929 roku rodzina próbowała przenieść się do Paryża. Tam jednak nie udało się znaleźć im żadnej pracy. Przez 5 dni spali na ulicach, potem w noclegowniach Armii Zbawienia i poczekalniach dworcowych. Nędza, którą wtedy cierpiał Gierek, miała odpowiadać za jego lewicowe poglądy. W 1930 roku trafił do Alzacji, czyli przy granicy Niemiec z Francją, gdzie razem z ojczymem po śmierci ojca Edwarda jego matka wychodziła za mąż jeszcze dwa razy, bo mąż numer 2 także zmarł. Pracował w kopalni potasu. W 1931 roku 18-letni Edward zapisał się do polskiej sekcji francuskiej Partii Komunistycznej. 3 lata później był jednym z uczestników i organizatorów strajku w obronie zwalnianych z jednej z kopalń Polaków. Za karę wraz z 72 innymi Polakami został deportowany do ojczyzny. Wydalenie obejmowało również rodziny. W sumie do Polski przesiedlono 178 osób.
A na miejscu Gierek został niemalże od razu powołany do odbycia zasadniczej służby wojskowej. A po odbyciu tejże wziął ślub w 1936 roku i wyemigrował do Belgii, gdzie wrócił do działalności w ruchu komunistycznym. Dopiero podczas drugiego pobytu na zachodzie nauczył się mówić płynnie po francusku, ale także po flamandzku, co w przyszłości, szczególnie to pierwsze, pomogło mu w nawiązaniu osobistych relacji z przywódcami państw zachodnich. W czasie wojny Gierek działał w belgijskim ruchu oporu, a także w polskich komunistycznych organizacjach. Do Polski wrócił w 1948 roku, rodzina powróciła rok wcześniej. Był jednym z nielicznych komunistycznych działaczy polskich, którzy kiedy sięgali po władzę, był autentycznie robotnikiem. Zaczął żmudną partyjną karierę. Najpierw jako sekretarz Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. To było połączenie PPR-u i PPS-u, Polskiej Partii Socjalistycznej, a bardziej wchłonięcie PPS-u przez PPR. Najpierw właśnie w Katowicach jako sekretarz, a od 1954 roku w Komitecie Centralnym. Gierek miał niewątpliwe charyzmę. Dużo osób pamięta, nawet tych urodzonych w późnych latach 70. i 80., jak ja, jak Gierek po przejęciu władzy, znaczy nie pamiętam zdarzenia, pamiętam opis historyczny, który był mocny w ludziach jeszcze na początku lat 80. Pamiętam, jak Gierek po przejęciu władzy z rąk Gomułki na wiosnę 1971 roku pojechał do strajkujących robotników i wyszedł do nich z prostym pytaniem: no to co, jak towarzysze, pomożecie? Robotnicy odpowiedzieli: pomożemy, i strajk się skończył. Zanim było Wybrzeże, był rok 1951 i strajki na Śląsku. Przeciwko wydłużeniu dnia pracy. Gierek przyjechał do strajkujących w kopalni Kazimierz Juliusz, w tej samej, w którym zginęli jego ojciec i dziadek. Górnicy witali go bez entuzjazmu. Czego chcesz? Skór. Ktoś rzucił hasło, aby go wrzucić do szybu. Gierek miał się jednak popisać refleksem. Kogo chcecie wrzucić? Mnie? Tu krwi moich ojców przelano już wiele. Tu zginął mój ojciec i dziad i krewni. To zapobiegło rozlewowi krwi, a po kilku godzinach strajkujący przerwali protest i wyjechali na powierzchnię. Zdolności radzenia sobie z ludźmi przez Gierka zostały zauważone. Już w 1956 roku powierzono mu funkcję szefa komisji śledczej, która miała zbadać tak zwane wydarzenia poznańskie, czyli pierwszą antykomunistyczną, czy aby na pewno spontaniczną, rewoltę. Po latach <clears throat> partyjnej kariery pod koniec 1970 roku został wybrany na następcę Władysława Gomułki. Zmiana na szczytach władzy nie odbyła się pokojowo. Aby do niej doszło, konieczna była tragedia na Wybrzeżu. W zamieszkach spowodowanych podwyżkami cen żywności. W PRL-u to państwo decydowało o cenach w każdym sklepie.
Zginęło przynajmniej 41 osób. 20 grudnia 1970 roku, aby uspokoić sytuację, dokonano zmiany pierwszego sekretarza. Edward Gierek przejął władzę w Polsce. Dość energicznie zabrał się do pracy polegającej na otwarciu Polski na zachód, a także uniezależnieniu Polski od surowców z Rosji. Kiedy w 1973 roku Polska ogłosiła, że jako szóste państwo na świecie dokonała syntezy termojądrowej, to świat się dowiedział o istnieniu 48-letniego profesora i żołnierza. Dosłużył się generała brygady w 1966 roku, a parę lat później generała dywizji. To on wraz z profesorem Zbigniewem Puziewiczem przeprowadził ową fuzję przy użyciu lasera. Było to bardzo innowacyjne przedsięwzięcie, dające szansę na zdobycie wydajnego źródła energii. Ta sprawa stała się oczkiem w głowie Gierka. Nie tylko objął patronat nad badaniami profesora Kaliskiego, ale również zrobił go ministrem szkolnictwa wyższego i techniki. Gierek, jak głoszą ludzie tajnych służb, zlecił profesorowi Kaliskiemu przygotowanie projektu wykorzystania jego badań do stworzenia polskiej bomby termojądrowej. Cała polityka rosyjska, sowiecka od zakończenia II wojny światowej była nastawiona na trwałe uzależnienie Polski od Rosji. Polska, którą celowo przesunięto na ziemię niemieckie, miała być uzależniona od pomocy zbrojnej Rosji. Bez tego bez tej pomocy po prostu mieliśmy nie być w stanie utrzymać przed Niemcami tych ziem. Stalin, a później Sowieci nie przewidzieli, że gospodarka pójdzie w takim kierunku, w którym znaczenie będą miały, przestanie mieć znaczenie terytorium, zaczną mieć znaczenie zupełnie inne wartości. Ta transformacja gospodarki uczyniła pomysł wieczystego skonfliktowania ze sobą Polaków i Niemców nieaktualnym. Roszczenia terytorialne Niemiec do Polaków niemal wygasły. Ale w latach 70. zagrożenie było realne jeszcze na początku, kiedy obejmował władzę. Zresztą, szanowni państwo, no, spójrzmy prawdzie w oczy. Gdyby Ukraina nie oddała w 1994 roku bomb atomowych, broni atomowej, Rosja nie mogłaby na nią napaść. Taka prosta historia. Przypomnijmy, 1994 rok, memorandum budapesztańskie. Rosja, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania gwarantują integralność terytorialną Ukrainy, która dobrowolnie oddaje posiadaną broń atomową. Jakiż to był błąd, prawda?
Marzenia się skończyły właśnie wypadkiem pana profesora Kaliskiego 5 sierpnia. Natomiast to było po prostu takie ostrzeżenie dla Edwarda Gierka ze strony służb rosyjskich zaniepokojonych rosnącą jego samodzielnością. Janusz Rolicki, urodzony w 1938 roku, biograf Gierka, nie ma wątpliwości co do jednej intencji. Gierkowi bomba ta była potrzebna, bo jak mówił, aby Polska na zawsze była wolna od tak zwanej braterskiej pomocy, czyli zmory zbrojnej interwencji Moskwy, ale również od zapędów rewanżystów sąsiadów Zachodu. Plotki o tym, że Rosjanie stali za śmiercią profesora generała, podsycił Piotr Jaroszewicz, zamordowany w 1992 roku wieloletni były premier. W jednym z wywiadów też stwierdził wtedy, że zamordowanie profesora, że wypadek profesora Kaliskiego to była zaplanowana egzekucja. Naukowcy nie są dziś pewni, jak odkrycia profesora Kaliskiego miały się przełożyć na projekt bomby termojądrowej. W latach 70., kiedy jeszcze stosunkowo niewiele wiedzieliśmy o syntezie termojądrowej, to jest, o ile jestem przekonany, że profesor Kaliski zdawał sobie sprawę, że synteza laserowa do bomby termojądrowej jest absolutnie nieprzydatna, to nie wykluczam, że mogło mu się wydawać, że przy pomocy klasycznego wybuchu to jest możliwe. Do dzisiaj jednak żadne z państw metody tej nie zastosowało w praktyce, tłumaczył odkrywcy magazynowi w 2005 roku profesor Jan Badziak z Instytutu Fizyki Plazmy i Mikrosyntezy Laserowej. Problem w tym, że Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich nie mógł ryzykować, że wydarzy się coś niespodziewanego i ich satelita, Polska, uzyska dostęp do broni masowego rażenia bez ich zgody. Z tezą o zamachu na profesora Kaliskiego walczył także bardzo mocno generał Czesław Kiszczak. Problem w tym, że jak ujawnił w 2016 roku emerytowany pułkownik wywiadu Piotr Wroński w książce Czas nielegałów, krótki kurs kontrwywiadu dla amatorów, Kiszczak był sowieckim oficerem, tak zwanym nielegałem, Białorusinem lub Rosjaninem, który przybrał postać polskiego robotnika Czesława Kiszczaka i pilnował, aby Polska mu się za bardzo nie usamodzielniła. Dekada Edwarda Gierka nosi znamiona planowanego wychodzenia spod sowieckiej dominacji. Z jednej strony Gierek otworzył Polskę na handel i wymianę technologii Zachodem, z drugiej strony zapewnił krajowi infrastrukturę konieczną, aby mógł on funkcjonować bez dostaw surowców ze wschodu. Jedną z pierwszych decyzji kolejnej ekipy rządzącej generałów Jaruzelskiego i Czesława Kiszczaka była realizacja na koszt Polski projektu budowy rurociągów gazowych z Syberii do Polski i Europy, które miały odbudować uzależnienie Polski od rosyjskich surowców, tym razem od gazu. Gierek prowadził też desowietyzację kadr w służbach i w wojsku, a to naprawdę nie mogło się podobać Rosjanom. Stan wojenny 13 grudnia 1981 roku zakładał internowanie nie tylko działaczy opozycji solidarnościowej, ale także Gierka, z nim samym na czele. Rosjanie chcieli się upewnić, że kontrrewolucyjny pomysł zerwania z rosyjską kuratelą nad Polską zostanie wypleniony. Pretekstem zaś do wielkiej czystki, szanowni państwo, i w służbach PRL-u było morderstwo Popiełuszki, zorganizowane i zaplanowane przez Czesława Kiszczaka najprawdopodobniej. W tym kontekście sam mord, również dość szybkie złapanie sprawców i wykorzystanie tej zbrodni jako pretekstu do przejęcia kontroli nad służbami przez ludzi wskazanych przez ekipę Gierka, wydaje się mieć zupełnie inne znaczenie niż do tej pory myślano. Ludzie reprezentujący sowieckie interesy, tak jak Kiszczak, potrzebowali oburzającej zbrodni popełnionej przez esbeków, aby dokonać wielkich czystek i obsadzić kluczowe stanowiska ludźmi wiernymi Moskwie. Szanowni Państwo, tą hipotezę jako w formie powieści beletrystycznej znakomitej opisuje Piotr Wroński w swojej książce Morderstwo kontrolowane. Pamiętajcie, hognot.pl albo capitalbook.com.pl z wysyłką za granicę i większą formą płatności. A ja Państwu mówię do zobaczenia i klasycznie proszę o wskazywanie tematów, którymi mógłbym się zająć. Do zobaczenia. A pamiętajcie o subskrypcji.